Cześć, witam wszystkich. Artur Sadłowski, koło P Z W Mazury w Kętrzynie. Fajnie, że niektórym się spodobał ostatni mój filmik, o którym mówiłem Wam o składce członkowskiej, prawda? O podziale jej w P Z W na zarząd główny, okręg i koło. Co w kole możemy za te pieniążki zrobić, prawda? Jak to się do tego dobrać, żeby coś było robione dla nas z tych pieniążków. Czyli to na walnym, tak ustalamy poprzez wnioski i uchwalanie planu pracy budżetu. No i jedna osoba się zapytała właśnie z tymi zarybieniami, że bardzo interesuje te pieniądze, prawda, które wydajemy, znaczy opłacamy, tak, składki. Jaka część ich idzie na zarybienia, jak to się je, tak to można powiedzieć, prawda? To czyli drugą składką, którą opłacamy, to jest składka okręgowa. I zgodnie z przeznaczeniem to jest na ochronę i zagospodarowanie wód. I ona w całości trafia do zarządu okręgu. I tam nasi delegaci, którzy zostali wybrani do zarządu, którzy tam się wybierali, tak, stworzyli ten zarząd, gospodarują tymi pieniędzmi. Ach, kurna, miałem branko fajne. Szkoda, że nie zacięte. Popróbujemy, może się uda. Czyli tak, ze składki okręgowej opłacana jest dzierżawa zawody, kupuje się narybek, inwestycje, jakie zagospodarowania wody, jak tam trzeba coś zrobić, oraz naszą wyposaża się i opłaca społeczną straż wędkarską. Oczywiście prac-, koszty biurowe też są, tak, bo musi być pracownik, który, który obsługuje te zarybienia, bo no, nie zawsze wędkarze mogą, ale ichtiolog musi przy nim być, przy tych zarybieniach. Jaka część idzie na zarybienia, no tego do końca nie wiem, ale to tak mniej więcej dajmy, że z pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent w zależności od danych wydatków, tak, bo jednak dzierżawa wód też sporo kosztuje i, i trzeba. Oczywiście wielu wędkarzy mówi, czemu u mnie nie jest zarybiane, a tylko tamta woda czy coś. No, panowie, każdego to nurtuje, mnie też to wkurza, bo sam jestem kurna pokrzywdzony w swoim okręgu. Dlatego założyliśmy te koło, żeby jednak zadbać o te wody i pokazać, że można.
Do tego. No jakich w kole wybieramy delegatów? Tacy i tworzą ten zarząd okręgu, tak? Spośród siebie wybierają. Jeżeli wybieramy Kowalskiego, to Kowalski ma szansę być, tak? W tym zarządzie, a w każdym razie on w waszym imieniu, w naszym wybiera ten skład zarządu i kogoś tam szuka, tak? Jeżeli wasze koło ma przedstawicieli tam, to pewnie troszeczkę więcej funduszy idzie na te koło, na, na te wody, tak? W operatach jest minimalna dawka zarybieniowa opisana, no i maksymalna, chociaż ostatnio w tych nowych operatach już nie ma tej maksymalnej, że można praktycznie ile się da. O, tylko jedynie prawo, co reguluje, to karpia. I tam w zależności od wielkości wody, jak dobrze pamiętam, to jest od dwóch do pięciu kilogramów na hektar wody. Nie więcej, więcej go nie można wpuszczać. Także to nie jest tam nie wiadomo ile, ale też tak się zdaje. To jest. Czyli okręg, planując wydatki z tej składki okręgowej, no musi najpierw się wywiązać z opłat, pokrycia kosztów, prawda, pracowniczych, obsługi operatów, prawda, bo operaty też trzeba napisać też, bo to co jakiś czas się pisze. Te operaty to wszystko kosztuje. No i z tych minimalnych zarybień, tych obowiązkowych, opłacić S S R-kę, żeby coś też mieli i wtedy to, co to zostanie, dzielą, tak, na te inne wody według swego uznania, czyli tych, co tam żeście wybrali, tak, na dane wody. I tak to w realu jest. No oczywiście, jak Wam pokazałem, przez koło Mazury, chcąc zwiększyć zarybienia, możecie na walnym część swoich środków przeznaczyć na dodatkowe zarybienia. Wtedy wasi przedstawiciele z okręgiem pertraktują, tak, co możecie wpuścić dodatkowo. No i też no, pieniążki przelewa się na konto zarządu okręgu i zarząd w okręgu dla nas za te pieniążki kupuje narybek, przywozi, pomagamy wpuszczać, mamy większe zarybienia. Oczywiście ja jestem jak to się nazywa, okręg warmińsko-mazurski. Rybaków tutaj nie mamy, ale z rybkami jest różnie. No, jak widzicie, dzisiaj już pływam chyba z dwie godzinki. Czwarte branie miałem. Fajnie. <laughs> Ale nic nie wyjąłem. No, wracając do tego, <clears throat> jak ktoś obserwuje z moją stronę, my wyłożyliśmy coś kaszy z koła na zarybienia, jako jedyne z czterech tutaj w naszej miejscowości. I okręg z tej właśnie puli, co tam zostało, troszeczkę dzięki temu nam jeszcze dorzuci. No i jak w tamtym roku trafiło do tych wód dodatkowo czterysta kilo, no w tym roku trochę mniej, bo tylko raptem chodź tutaj trzysta kilo, ale trzysta kilo ryby więcej niż było planowane, tak? Czy warto? Moim zdaniem warto. Nie są to duże kwoty, ale zawsze są. Także <clears throat> reasumujmy. Podstawowe zarybienia z operatów są finansowane ze składki okręgowej, opłata za wodę, za obsługę, tak? Bo pani księgowa musi to wszystko zafakturować, tak zaksięgować, rozliczyć z urzędem skarbowym, ze wszystkim. To to wszystko kosztuje, tak? Jeżeli okręg będzie musiał mieć dwóch ichtiologów do rozwożenia ryb, bo wędkarze nie będą pomagać, to mamy dodatkowy koszt drugiego pracownika. Nie zatrudni go okresowo, tylko go zatrudnia wtedy na cały rok, tak? Bo zarybienia są i tu, i tu, i trzeba jeszcze te głupie rejestry popatrzeć to wszystko, inne kwity porobić, to tak się zdaje, jest trochę tej pracy. A wy na walnym kole złożyć możecie wniosek o przeznaczenie części budżetu koła właśnie na dodatkowe zarybienia, nakładki, dojazdy i te rzeczy inne. Oczywiście właśnie, jeżeli koło wasze by robiło kładkę, chciało czy dojazd robić, to jest zagospodarowanie łowisk. Okręg może się przychylić, jak będzie miał troszeczkę wolniejszych pieniędzy, prawda? I też dorzucić tych pieniążków. Jeżeli wy pomożecie to zrobić, zrobicie to społecznie, tak? No to ta kładka wyjdzie dużo taniej niż dać za firmę. My będziemy stawiać kładkę dwadzieścia prawie pięć metrów bez pięciu centymetrów, żeby tam jakiś urzędnik nie, potem nie przyszedł, powiedział, że to już powinno być, przekroczyło centymetr, bo tak wymierzył. A zmniejszymy na mniejszą, jak to już nie oddania, zobaczymy co będzie. To żeby po prostu nie powiedział, że mamy to zrobić troszkę inaczej.
I to jest koszt tysiąca prawie złotych biurokracji, Wody Polskie, gmina, warunki zabudowy, mapki geodezyjne, takie duperele. Dużo udało mi się zrobić samemu, zaoszczędzić pieniążki, nie musiałem brać geodety, który by mi naniósł na mapę zagospodarowania ten pomost fachowo. To po prostu popytałem się, popytałem się i w Wodach Polskich, i tu, i tam, i sam fachowo naniosłem. A tak bym musiał jeszcze dodatkowo trzy i pół stówy wędkarzy pieniążków wydać. No to jest koło tysiąca biurokratyczne, no i cztery tysiące to jest minimum materiał, tak? To mamy tyle, a nie dwadzieścia tysięcy, jakby to firma miała nam zrobić. I wędkarze z koła będą miały, mieli dostęp do kładki wędkarskiej, które będą mogli wędkować. Ktoś powie, bo tam słyszałem, a po co te zarybienia, tak, coś z tego koła dajecie, inne nie da, a może przyjechać i wyłowić. No pewnie może wyłowić, ale czy wyłowi wszystkie, czy nie, to już nie moja brocha, tak, bo no, wiadomo, będzie więcej dla moich, tak, wędkarzy z koła. A że tamci wędkarze mogą przejść do naszego koła, tak? Czyli będzie większej pieniążków na zarybienia i będą mieli więcej rybek wody. A co do kładki, to żeśmy ustalili regulamin korzystania z niej, że pierwszeństwo będzie miała, mieli wędkarze z koła P Z W Mazury i członkowie szkółki wędkarskiej Mazurskiej Koni przy naszym kole. Także może to zmobilizuje inne koła do tego, żeby też coś pomyśleli na ten temat. Po prostu wędkarze przejdą do nas, żeby móc korzystać, tak? Bo my będziemy z czasem może jeszcze, jeszcze jak to się nazywa, mm, inwestować w to. I tyle. No i czemu mamy udostępniać wszystkim, że to są nasze pieniądze? To udostępnimy, ale pierwszeństwo będą mieli nasze, tak? Jeżeli tamte koła zaczną też robić, no to wtedy można równo. W każdym razie za te pieniążki kołowe też mamy kupione łódeczki. W każdym razie nie wszystkie, bo ja jestem właścicielem pięciu, z czego trzy do koła nieodpłatnie udostępniam.
Ja też nad tym korzystam, bo jak jadę, to mam czystą łódkę, tak, wypompowaną wodę. Wędkarze zadowoleni. Dzisiaj ja jestem na swojej, na kołowej. Tam wędkarze też sobie wędkują. Przyjechali, <laughs> mieli swoją ściągniętą łódkę. Akurat jak ja się złotowałem, no, miałem przy sobie klucze, dostali klucze i wędkują. Także czy warto, czy nie warto, to już wasze, wasza, jak to się nazywa, decyzja. Zobaczymy, czy na koguta i będziemy uciekać, jak to będzie. Jedno tylko to duranie to było i koniec. Czy nie jest chociaż się trochę zaangażować i na tym walnym raz w roku być, poznać ludzi, którzy są w zarządzie, poznać innych ludzi. Pamiętajcie, za dwa lata będą wybory. Jak w kole wybierzecie mądrze, to będziecie mieli mądrze gospodarowane waszymi pieniążkami. Jeżeli nie, no to przykro mi. To nie. Oburzacie się, że wydają tylko na zawody. To powiem tak, no cztery procent jest na młodzież, to jest taki minimum wymóg, że muszą przeznaczyć, tak, w kole. Mogą więcej, ale nie mniej niż cztery, cztery, cztery procent budżetu ze składki członkowskiej. A na zawody nawet do osiemdziesięciu procent teraz zrobili. I na tych walnych zazwyczaj są chłopacy z zarządu, no i ci, co też biorą udział, co biorą udział w zawodach, tak? Oni planują, gdzie wtedy te zawody zrobią, jaki budżet na to przeznaczą, jakie sobie nagrody kupią za wasze pieniądze, bo tak zazwyczaj jest. A was tam nie ma, nie decydujecie, żeby była kładka, żeby było lepsze zarybienie, żeby była łódka dla was dostępna. Bo po co? Opłacicie i z głowy. No to już jest, mówię, wasz wybór. U mnie przyszli, zdecydowaliśmy, że będziemy pracować nad dwoma, trzema następnymi dostępami do jezior, żeby były zrobione, żeby dało się, prawda, bo nie wszędzie mamy łódki, bo tu mamy z piętnaście jezior dookoła. A trzeba też patrzeć na tych spławikowców, gruntowców, tak? No bo to też będziemy przygotowywać jedno łowisko teraz w miarę swoich środków. I tak zarządzamy, tak? A oni głównie na zawody. Pieniążki wydadzą, rozliczą i z głowy. Proste. Wezmą diety? No wezmą diety, tak?
Z tymi dietami też się, są różne wasze głosy, że a, bo tu ma być społecznie, tylko kurna, czemu żaden z was nie chce społecznie pomóc? Ja robię społecznie, bo kocham, bo mam cel, że chcę mieć tutaj rybę, chcę mieć zadbane wody i tyle. Inni mówią, że niech biorą te diety, ale niech coś robią. To wybierzmy tych wędkarzy spośród nas, którzy chcą być w zarządzie i chcą coś robić. Będziemy mieli... Ech, kurde. Albo kamyk, albo puknięcie. I ten. Chyba dzisiaj będzie bez ryby. Ale ostatni rok, dzień roku. Piękna pogoda. Warto było i tak. Kilka brań było, to już jest fajnie. Nie wymagam nie wiadomo czego. I się cieszę, że było. Także kochani, no przepraszam, że zeszłem znowu na wędkowanie, na rozkliwianie się, ale myślę, że na początku, co powiedziałem Wam o zarybieniach, o podziale Waszych pieniążków, tak, to Wam się przyda. I dzięki tej wiedzy poprawicie stan waszych wód, tak, poprzez wybór odpowiednich ludzi do zarządu, poprzez decydowanie na walnym, na co wasze pieniążki mają iść. Bo wiedzcie, że jeżeli nawet nie chcecie tych zawodów, żeby były robione za wasze pieniądze, możecie też uchwalić, że <clears throat> nie zgadzacie się, żeby tyle poszło. Max trzydzieści procent, czterdzieści procent budżetu, tak, bo tam będzie przedstawiona kwota, jaka jest, prawda, mniej więcej budżetu w kole, czy ewentualnie określić, ile na danego startującego może koło wydać. Co Wam powiem lepsze, możecie też zmobilizować ich, żeby robili tak jak my, że robimy jedne zawody takie typowo jak oni, że o tytuł mistrza koła ze środków koła w stu procentach kryte. I tam akurat za sędziowską dietę biorę, to jest jako sędzia główny dwieście pięć złotych brutto, czyli sto osiemdziesiąt złotych na rękę. Czy dużo, czy mało, to już od Was zależy. Ale jeżeli ja muszę przygotować wszystkie papiery do zarządu, do, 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 do tych zawodów, tak, i dodatkowo później obsłużyć się, później rozliczyć, to też trochę to jest pracy i kilka dni. Myślę, że to są śmieszne pieniądze, tym bardziej, że robię też jeszcze cztery zawody we współpracy właśnie z wójtem i z wójtową, gdzie to oni sponsorują nagrody. Ja z kolegami obsługuję te zawody.
I my nie mamy startowego, tylko mamy wpłatę na cele statutowe koła. Normalnie, legalną, którą się księguje i ustalamy, że na przykład z tych zawodów idzie na zarybienie tego jeziora, tak żeby wędkarze ci, którzy akurat w tym dniu nie za bardzo mają jak wędkować, mieli refundację w postaci dodatkowego zarybienia. Jak widzę, że to się przyjęło bardzo fajnie i powiem szczerze, że yy, tego troszeczkę przybywa, bo my mamy koło stu osiemdziesięciu wędkarzy, prawda? Na zarybienie yy, całego budżetu właśnie z tymi wpłatami wyszło nam siedemnaście i pół tysiąca złotych. siedem tysięcy żeśmy wydali na zarybienia, plus tu to są właśnie prace z kładką, z dostępem na innym jeziorze wydatki były. Także y, troszeczkę tego jest i fajnie, pięknie. A z tego koła, co żeśmy się wypisali, było czterystu sześćdziesięciu wędkarzy, dwadzieścia tysięcy budżetu, ani złotówki na zarybienia, nakładki, na dojazdy, bo to wszystko było niepotrzebne. Pan Sadłowski, kurda, zamknij mordę, twój wniosek do śmieci, dzięki temu właśnie, że tak zrobił jeden do śmieci, no to już nie jest, nie jest w zarządzie, ale znaleźli sobie jeszcze innych, prawda? No bo oni chcieli te zawody, diety sobie podzielili, tam coś niby zrobili, jakieś koszenie, którego kurna nikt nie widział, parę te, takich rzeczy różnych. To wszystko jest w dokumentach, także nie mam się bać, bo mi też sprawę zapomówienia zrobili. No, w końcu umorzyli, żeby nie było, że wygrałem, ale mniejsza z tym. W każdym razie, jak kto mnie obserwuje, widzi, że to koło coś działa, mówi o jedyne koło. Zróbcie wy takie same koło, możecie. Jest, macie pieniążki, którymi możecie wspólnie zarządzać, wspólnie coś dobrego dla waszych wód zrobić. Czego tego nie zrobić? Wybierzecie dobrego delegata, będziecie mieli spore koło, będziecie mieli paru delegatów, wciśniecie swoją osobę do zarządu okręgu, będziecie mieli, mieli lepszą współpracę z zarządem okręgu i tam tych też pieniążków więcej pójdzie na to zagospodarowania. Będziecie mieli wpływ na to, na co idą wasze pieniążki, tak? Tylko w stowarzyszeniach możecie to zrobić, bo opłacają czy na komercji, czy na gospodarstwie jakimś rybackim, takim prawdziwym, to wy płacicie, musicie, macie prawo tylko wędkować zgodnie z regulaminem, jaki on daje, tak? A tutaj wybieracie ludzi i ustalacie też na walnym coś do regulaminu, tak? Nawet amazonskiego, bo tak jak u nas ustaliliśmy, że widzicie, jest zima, nie ma lodu, możemy łapać z łódki, tak?
Mamy wymiar górny i dolny szczupaka. To też jest ustalone przez wędkarzy, nie przez państwo, bo państwo ma ustawę i rozporządzenie do niej, gdzie wymiar, szczupak ma tylko dolny wymiar, tak? To wszystko wy robicie, rozmawiacie, żeby po prostu poprawić stan waszych wód, tak? Nie, żeby wam było go ciężej łapać, żebyście nie mieli co zabrać, tylko żeby jednak coś tych ryb było, tak? Bo ci wędkarze, co zabierają te ryby niewymiarowe po cichu, bo musi się karta zwrócić czy coś, bo nie złapał normalnej ryby, to musi to zabrać, to sam sobie szkodzi, bo ta ryba jakby urosła do wymiaru jak to ochronnego, dolnego, ona odbyłaby tarło, złożyłaby na rybek i byłoby potomstwo, które by rosło, żebyście za cztery lata mogli złapać następną wymiarowo kilka albo kilka wymiarowych ryb, tak? A jeżeli wy zabierzecie sandaczyków takich, jak słyszałem, się chwalili co niektórzy, osiem i wszystko takie trzydzieści trzydzieści pięć, <clears throat> on się nie zdążył wytrzeć, to jest zmarnowaliście tarło ośmiu ryb, tak? Tym jednym wędkowaniem. A już tam filmików jest, ile z takiego tarła może być dodatkowego narybku. Powiem szczerze, że ten żerujący narybek, który jest w operacie obowiązkowy, to ja wiem, może faktycznie z dwudziestu sandaczy, tak? trzydziestu, to coś sztucznie utrzymuje, tak? Tak, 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 taki stan. I to wszystko, no to szkoda tego. Mówię, można wszystko fajnie zrobić. Tutaj widzę, że wędkarze jednak się <clears throat> przychylają do nas, przechodzą. Teraz znowu czterech nowych wędkarzy u nas opłaciło, dwóch spoza P Z W, dwóch z innego koła przeszło. Cieszę się, że ktoś docenia to, co robię z kolegami, bo nie robię tego sam. <clears throat> To, że moja żona krzyczy, że głównie ja pal go sześć, no ja to kocham, dlatego to robię. Inni też mi naprawdę pomagają dużo i to muszę pokazać żonce, patrz, widzisz, też był, też pomagał, widzisz, tam był, tam pomagał, no. Tak, żonka mi do tego. Później żonce trzeba się odwdzięczyć, no ale to szczegół. Żonka lubi łapać zimą, no nie ma lodu, szkoda, bo byłaby szczęśliwa wędkując z lodu. Z łódki nie lubi, bo ma zaraz chorobę morską z brzegu, jak jest fala, też ją mdli. To zostaje praktycznie zima. <laughs> Znowu się rozkrywiłem na tym wszystkim, nawet już nie wędkuję. Lubię popatrzeć na tą wodę, bo dzisiaj pogoda jest naprawdę, ludzie kochani, wyśmielita do posiedzenia tylko nad wodą. Nawet bez rybki czuję się Tak wypoczęty, napompowany nową energią. Wy jutro po zabawie będziecie odpoczywać. Ja będę w pracy. Także Sylwestra będę miał skromnego. Nie mogę wypić alkoholu. No to szczegół. Może któryś kiedyś z Was padnie do mnie na wspólne rybki. A propos, jak coś robimy w kole, czy sprzątanie, czy inną inicjatywę, mamy ogniska integracyjne właśnie z tych pieniążków kołowych, czyli i przy tych ogniskach tak integracyjnych też rozmawiamy właśnie, co byśmy chcieli zrobić, na przykład w tamtym roku po zawodach, tych tu pierwszych na tym jeziorze Mój. Tam właśnie z wędkarzami wspólnie zdecydowaliśmy i zarząd to zaklepał, że dwa tysiące przeznaczamy na zarybienia węgorzem tego jeziora. I tak w tamtym roku zrobiliśmy i przeszło dwa tysiące tak na zarybienie jeziora tego węgorzem. I to zrobiliśmy z wędkarzami, no po zawodach, przy ognisku, pijąc napoje, jedząc ciepłą kiełbaskę. Bo to jest, powiem wam, chyba na tych zawodach najbardziej mnie cieszy właśnie, czy innych sprawach, że jak siądziemy razem i rozmawiamy, kto co chce, że nie robię tego, co ja uważam tylko za słuszne, tylko co razem planujemy, tak wtedy inni pomagają, jest super. I tak może być wszędzie. Macie problem w kole, tam jest pięciuset kuna, czy tam tysiąc, nie możecie się przebić, przegłosować. Was dwudziestu może założyć własne koło. Wystarczy dwudziestu wędkarzy, żeby założyć koło P Z W. Macie skarbnika, możecie ustalić mu dietę, tak? O z okręgowej pięć procent u nas jest, tak? Z członkowskiej od pięciu do dziesięciu, to już będzie to wasza wola, ile wy wyznaczycie my. Oczywiście skarbnikowi daliśmy tylko pięć procent, skarbnik na to przystał, żeby tam ci z góry się nie czepiali, że nie dajemy, że, nie, że, że w ogóle jesteśmy ewenementem, prawda? I, i działamy, no. Działamy. Założycielskim ko-, koła było tylko dwudziestu jeden wędkarzy, w tamtym roku mieliśmy sto dwudziestu trzech wędkarzy łącznie. Udało się wtedy też te siedem tysięcy przeznaczyć tak na zarybienia. tysiąc złotych żeśmy mieli wtedy kuna na ten dojazd, żeśmy robili, no to też niedużo, no ale musiałem dużo na biurokrację też wydać na tę perelę, bo to wiadomo, pieczątki, srądki, to wszystko trzeba było zakupić dla koła, tak? No ale mamy cztery łódki swoje do wędkowania. No razem z moimi to mamy sześć. Będzie siódma, jak wyremontuję, czyli piąta kołowa na piątym jeziorze. Wszystko można zrobić. Naprawdę, ludzie kochani, nawet jesteśmy opiekunami, opiekunami jednego jeziora i tak samo wtedy wy możecie się stać, tak? Będziecie coś robić, przyjdą do was wędkarze, będziecie wspólnie coś razem robić.
Będziecie mieli na to fundusze. Trzeba dużo, zawsze troszkę coś zrobić, aby krok do przodu. Spodoba się Wam, będzie super. Nie, to może ktoś inny kuna przyjdzie do Waszego koła, kto będzie chciał Wam pomóc przejąć inicjatywę, że będziecie chcieli oddać. To już Wasz wybór, ale można, tak? Jeżeli takie małe koło jak my daje radę, czego wasze by nie dało? Też od podstaw żeśmy zaczęli, krzyczeli, że nie założymy koła, jednak założyliśmy, mamy i wędkarze są zadowoleni. W tym roku troszeczkę mam problemów prywatnych, nie będę mówił jakich, ale nie jest mi lekko. A się, po co to ruszyłem? Sorry. Mam pewien dylemat. Ale koło te powoduje mnie. Dzięki wam.